Kończymy robić te tutorialki. Okej, więc tak, moi drodzy, wychodzimy stąd. Fuck, po co ja to zasejwowałem? O, fajna muzyka leci, irlandzka. Okej, kochani, jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie stylu walki i tak dalej, i tak dalej, to pisać mi teraz na czacie, ja się postaram odpowiedzieć na wszystko w miarę możliwości oczywiście. <clears throat> Nie wiem, po co ja tego golesia stworzyłem, muszę go później skasować, kurde. Dobra, przechodzimy teraz do stricte gameplayowych takich porad, które wam mogę zdradzić, których się nauczyłem podczas tej mojej przygody z EA Sports UFC 2. Gramy już bodajże ile? Chłopaki, ile już gramy? Nie wiem, z 2 tygodnie już będzie? Coś koło tego chyba jest, nie? Siemanko, Bakary, siemanko, witam. Śniochu, taekwondo całkiem, całkiem solidny kolo, no. Jeżeli by nie te słabe toughness, czyli ta szybkość regeneracji staminy, to jest gościu całkiem spoko, całkiem spoko. Dobra, moi drodzy, więc tak, <clears throat> przejdźmy sobie teraz do takiego tutorialka stricte gameplayowego. Zacznijmy może od stójki. Ja wam tutaj za dużo nie podpowiem, ale coś tam wam mogę zdradzić. Dobra. Weźmy sobie, nie wiem, hard, easy. Dobra, wezmę na easy dam, żeby było łatwiej wykonać to, co chcę wam pokazać.
All right, now we're working on defense. I want you to block, slip, and parry anything he throws at you.
Więc tak, jeżeli chodzi o stóję. <clears throat>
Be sure to get out of the way.
Ja wam nie będę mówić, jak walczyć w stójce, bo sam nie jestem jakimś specjalnym mistrzem stój. Także...
There we go.
Więc tak. Dobra, mnie tu będzie kurde atakować, to jest obrona. Jak się bronić w stójeczce? Mamy parę możliwości. Po pierwsze, movement po ringu, co nie? Jak widzicie, czym większy ten atrybut movement, tym szybciej się poruszamy po ringu. To jest bardzo fajne, bo możemy uciekać kolesiowi do dystansu, czekać aż spudłuje, zadać swój cios. Także movement to jest jedna z opcji bronienia się w stójeczce. Druga opcja, oczywiście tutaj na R1 mamy blok na górę. Jak otrzymiecie, to macie cały czas blok na górę. R2 to jest blok na dół, to takie podstawowe rzeczy, co nie? Teraz tak, kolejną taką opcją, którą mamy podczas bronienia się w stójce, to są tak zwane te swaye takie, co nie? Czyli head movement o 360 stopni, tutaj jest pierwszy raz zaimplementowali.
There we go.
W pierwszym UFC tego nie było. To was chroni przed wszystkimi, kurde, ciosami na głowę, znaczy się, no jak wam się uda oczywiście uniknąć, to chroni przed wszystkimi ciosami, co idą na głowę, ale niestety to nie działa przy ciosach na korpus, chociaż niektórzy mówią, że odchylenie Działa przy ciosach na korpus, jak was ktoś spamuje przy tych pierwszych. Także jeżeli się odchylicie, to te pierwsze ciosy na korpus nie wejdą. Ja lubię zawsze, co ja lubię robić, to jest... A to nie mogę teraz kopać akurat, bo to jest defense tutorial. Ja lubię odchylić się po pierwszym ciosie i obrotówkę na korpus zadać, bo to powoduje, że przeciwnik dostaje o wiele większy damage. O tym też zaraz powiemy zresztą. Ok, to jest kolejna opcja, przy której kolejna nasza opcja bronienia się w stójce. Teraz tak, następną opcją w stójce, jeżeli chcemy się bronić, to jest parowanie ciosów. Parujemy ciosy za pomocą... Jak parujemy ciosy? Przyjmiemy blok, w zależności czy chcemy parować górę, czy chcemy parować dół. Przyjmiemy blok i naciskamy jeden z czterech guzików, czyli kwadrat, trójkąt, X albo kółko. Jeżeli macie PS4, jeżeli macie Xboxa, to wiadomo Y, B, A i tak dalej. Obojętnie, który, chłopaki, guzik naciśniecie, jak trzymacie górę blok i naciśniecie X, czy tam kółko, to i tak będziecie parować ciosy na górę, wszystkie, obojętnie czy kopnięcia, czy punche.
Beautiful work.
I tak samo to wygląda z parowaniem na dół, czyli wciskamy R2, jeżeli koleś nas atakuje na korpus, obojętnie czy to będzie punch, czy kopnięcie, wciskamy R2 i naciskamy jeden z czterech guzików i wtedy parujemy cios. Przy czym nie róbcie czegoś takiego, że wy spamujecie, chłopaki, ten blok, bo jak widzicie, że jak ja go spamuję, cały czas naciskam, to mi spada stamina. Teraz mam 0 staminy, jest kłopot, co nie? Ja bym radził starać się go wyłapać na raz. Czekajcie, ja mu ucieknę może. Ja bym radził wyłapać go, no dawaj, ziomuś.
There we go.
Ja robię tak, że ja trzymię R1 i naciskam ten guzik i przytrzymuję go przez sekundę mniej więcej. Aż się ta animacja pojawia, on nie chce mnie akurat bić teraz. Ale wtedy wam tak stamina nie będzie spadać. A jak macie wyłapać, kurde, cios, to i tak go wyłapiecie na czas.
Perfect.
Następną rzeczą, którą możecie robić w stójce, ale ten komputer natrętny, co ja mogę załączyć ten, w sumie ten taki free sparring. Następną rzeczą, którą możecie robić, to są zejścia z linii ciosu, jak widzicie. To jest żeby to zrobić, musicie cyknąć sobie gałeczkę prawo, lewo, tył lub przód.
There we go.
Przy czym tak, pierwsza ważna rzecz, o której mało ludzi wie w stójce, jak się bronicie. Po pierwsze, tych sidestepów bardzo mało ludzi używa w Ultimate Teamie i ogólnie jak grają online.
That's it.
A to jest bardzo dobra rzecz. To zauważycie, że większość takich doświadczonych graczy używa tych sidestepów właśnie. Ale o czym ludzie nie wiedzą? O tym ludzie nie wiedzą, że my możemy robić sidestepy trzymając blok. Nie możemy parować ciosów, ale możemy robić sidestepy trzymając blok. Także jeżeli się decydujecie na sidestep, to róbcie to zawsze z blokiem, chłopaki, bo o ile taki sidestep pozwoli wam uniknąć ciosów prostych, o tyle jak ktoś zasunie wam takie kopnięcie okrężne na głowę, to to was już złapie, to was złapie i wtedy jest kłopot, co nie? A tak jak widzicie, ja mogę blokować i mogę sobie robić sidestepy i unikać jego ciosów, nie?
Dobra,
Today we're going to focus on not getting hit.
dobra, skupmy się na tym blokowaniu. No, dawaj, ziomuś.
But I can't touch you. Yep.
Jak widzicie, ja sobie tu blokuję. Nie wiem, czy teraz mogę też zrobić swayem.
Good. He can't get in on you.
Tu sparowałem mu cios.
That's excellent. That's what I want to see. Keep moving. Keep moving. Motion.
Sparowałem na dół.
Keep bouncing. Got to block that. That's it. Turn him off.
Head movement.
Hands up. Hands up.
No, tu mnie trafił.
We got 5 seconds. Get one more.
No, dawaj.
Yep. No way. No way.
Sparowałem.
Nothing. He's got nothing. Nice and tight.
Tak, i to są wasze możliwości obronne, kochani. Czyli sidestepy, head movement, parowanie ciosów oraz blokowanie.
Every round, just like that, man. Unstoppable.
Teraz tak, jeżeli chodzi o head movement, ja wam jeszcze jedną rzecz pokażę. Zrobimy try again, tutaj dostałem A akurat, no nawet się nie starałem tego robić.
We're going to work on defense today.
Jeżeli chodzi o head movement, chłopaki, to zauważcie jedną rzecz. Tutaj bardzo ważna jest statystyka, to jest head movement, co nie?
Perfect. Nice.
Robimy head movement, uniki.
That's it. Keep away. Come on. Hands up. Get tight.
Tutaj bardzo ważna jest statystyka movement u waszego zawodnika. Czym ta statystyka jest większa, tym szybciej będziecie robić te takie uniki i dalej się będziecie w stanie wychylić.
That's it. Stay light. Stay loose. Get that chin down.
Jak ktoś ma Tysona, Mike'a Tysona odblokowanego, to zobaczcie sobie, jak on ma wysoki head movement i zobaczcie sobie, jak on się, kurde, szybko skubany rusza na boki, jak on się daleko potrafi wychylać.
Perfect. All the way to the bell. Let's see it. Don't let him hit you.
Także z takich podstawowych rzeczy to by było tyle, jeżeli chodzi o obronę w stójce.
Not bad today. I'm proud of you, man. You're making a lot of progress.
Dobra, wejdźmy sobie może dalej, przejdźmy. Uciekane, chyba zaraz przejdziemy do parteru, spokojnie. Już mamy większość takich tych wyczerpujących rzeczy, że tak powiem, opisy stylu walki i tak dalej za sobą, także zaraz przejdziemy dalej. Siemanko specjal, witam, witam. Dobra, moi drodzy, więc tak, stand up challenge. Tak, obronę mamy mniej więcej opisaną, co robić. Quick strikes, ok, weźmy to. Teraz jak ogólnie walczyć, ja wam nie będę zdradzał jakichś tam specjalnych kombinacji, bo to każdy musi sobie wyuczyć, kurde, takie kombinacje, jakie mu pasują.
Reaction time on a heavy bag today.
Ja wam podpowiem takie ogólne rzeczy, które zauważyłem, jak ludzie grają i coś się sprawdza w miarę, co się nie sprawdza. Więc tak, jeżeli chodzi o atakowanie w stójce. Ja przez dłuższą część, ja na początku mi bardzo dobrze szło w tej stójce, jak żeśmy grali Marcinem Różalskim. Z racji tego, że ja używałem bardzo dużo ciosów prostych, po prostu jaby. Kwadrat, trójkąt, prosta kombinacja 1-2, co nie? Cyk, cyk, nie? Cyk, cyk. Tak samo jaby na korpus, trzymiecie L2 i bijecie, kurde, 1-2. Chłopaki, na początku ja bym się skupił na ciosach prostych, bo to jest kwintesencja tej stójki w ogóle. Odkąd żeśmy zaczęli robić to samo, cośmy robili na początku, to o wiele lepiej nam idzie w stójce. Ja miałem taki okres, nie wiem czemu, co Modyfikowane ciosy, czyli trzymając L1 i to takie kurde kapy walić, nie? Łokcie i tak dalej. A tu się okazuje, że najlepszym sposobem w stójce walczyć są proste ciosy. Prosty jab, jab. Przy czym bardzo ważną rzeczą jest, chłopaki, to tutaj stójka jest tak zbudowana, że tu musicie bić kombosy. Tu musicie bić kombosy i ja ze swojego doświadczenia wiem, że czym niższa kategoria wagowa, tym możecie sobie pozwolić na więcej. Czyli walcząc w lekkiej kategorii wagowej, w Ultimate Teamie, możecie sobie pozwolić na robienie tam, kurde, 4, 5, 6 ciosowych kombosów, zanim się wystrzelacie. W wadze ciężkiej radziłbym wam robić proste, ale krótkie kombosy, chłopaki. Proste, ale krótkie, z racji tego, że tam 4 ciosy, jeszcze jak nie celniecie, jak w powietrze, kurde, zaprujecie, 4 ciosy i nie macie staminy i się zaczyna kłopot wtedy, jak was przeciwnik przyciśnie. Także, <clears throat> no, jeżeli gracie w wadze ciężkiej, 3 ciosowe komboski, maksymalnie 4, nawet dwuciosowe się sprawdzają. Jeżeli gracie w tych niższych kategoriach wagowych, możecie sobie pozwolić na troszkę więcej, no, ale też bym nie przesadzał, bo stamina w tej grze to jest wszystko. Ja to będę powtarzać cały czas, chłopaki, stamina w tej grze to jest wszystko. Jeżeli chodzi o same komboski, dlaczego kombosy są takie ważne? Dlatego, że tu jest coś takiego, taki mechanizm w tej grze jak modyfikator damage'a, czyli modyfikator obrażeń. Jeden cios nigdy nie będzie tak mocny jak ten drugi cios po kombosie albo trzeci cios po kombosie. Także jak wam wejdzie takie czterociosowe kombo, czy tam pięciociosowe, to przez większość część, kurde, no w większości ten piąty cios, czy ten czwarty, to już może tego przeciwnika zamroczyć. Nawet jeżeli to nie będzie po sparowanym ciosie, ani tam po bloku, ani nic takiego, nie? Także modyfikatory są bardzo ważne i dlatego powinno się ogarnąć zaraz na początku, jeżeli jesteście w stanie te komboski i walczyć kombosami, nie skupiać się tak bardzo na tych haymakerach, na tych pojedynczych ciosach. Teraz tak, kolejna rzecz. Kiedy jeszcze mamy mocniejsze ciosy? Mocniejszy cios mamy po tym, jak sparujemy cios przeciwnika, czyli przeciwnik nam próbuje zadać cios, my mu ten cios parujemy, oddajemy swój. Jeżeli to będzie... Ja wam powiem tak, jeżeli skupiacie się na takich mocnych ciosach, haymakerach, jeżeli w ogóle skupiacie się na tylko jednym ciosie po sparowaniu lub po uniku lub po zblokowaniu, bo to wszystko się liczy jako jedno i wy w tym wypadku macie te okienko do kontry i cios jest wtedy o wiele mocniejszy. Jeżeli skupiacie się na jednym ciosie, to wybierzcie sobie jakiś taki haymaker swój najmocniejszy w sumie, zobaczcie, gdzie macie najlepszą kartę i próbujcie kontrować tym ciosem po uniku, po sparowaniu. Jeżeli lubicie komboski, no to już od was zależy wtedy. To już od was zależy, czy będziecie bić, kurde, 3, czy tam 4-ciosowe ciosy. Co dla was działa, chłopaki, co dla was działa, tego używajcie. Dobra, co ja tam jeszcze mogę wam podpowiedzieć w stójce? A propos tych body spamerów, bo wiem, że dużo osób ma kłopoty z tymi kolesiami.
Amangus, postaramy się omówić wszystkie, jeżeli o czymś zapomnę, to mi dajcie znać na czacie. Jak wygląda walka w stójce? <clears throat> Bardzo dużo osób tutaj jest takich, którzy lubią spamować ciosy proste, czy tam haki, czyli tacy, którzy na was ruszą od razu od pierwszej rundy, będą napierdalać na korpus, lewy, prawy hak, lewy, prawy, albo będą miksować te ciosy góra, dół. Jak sobie radzić ze spamerami na body, chłopaki? Pierwszą rzeczą, którą możecie zrobić, jak taki koleś do was ciśnie i jesteście, kurde, z nim nos w nos dosłownie i próbuje was zespamować. Po pierwsze to, jak widzicie, że tak rusza, to nie dajcie mu dojść do siebie. Spróbujcie go utrzymać na dystans, uciekajcie od niego, trzymajcie go na dystans prostymi kombinacjami, czyli lewy, prawy albo lewy, prawy na dół. Możecie go trzymać na dystans kopnięciami, przy czym pamiętajcie, że jak taką obrotówę zrobicie na korpus, to zanim wy wrócicie do tej pozycji swojej takiej standardowej, to on już zdąży odzyskać równowagę po tym ciosie i zyska, kurde, kawałek dystansu, dojdzie do was. Ale starajcie się ich trzymać na dystans prostymi ciosami, a jak już dojdą do was blisko, to macie dwie opcje. Dobrą opcją jest wejście w clinch. Wejście w clinch i próba tam rozegrania walki, czyli wejście do taja, do tajskiego clinchu, bądź też obalenie. Drugą opcją jest pójście po takedown, czyli, ale tam musicie uważać, bo jak gości będzie spamować jaby na korpus, to wam się nie da sprowadzić. Także o wiele bezpieczniejszą opcją jest wejście w clinch. Najlepiej jest, jeżeli wam się uda jeden z ciosów sparować i od razu przechodzicie do clinchu albo do takedowna. A kolejną taką opcją, która działa przeciwko tym spamerom na body, to jest odchylenie, chłopaki, do tyłu, czyli R2, prawa gałka do tyłu i potem puszczacie R2, trzymacie dalej tył, prawą gałkę i naciskacie kwadrat albo trójkąt i sadzicie kolesiowi uppercuta. Uppercuty, czyli podbródkowe, to jest bardzo dobra rzecz, bardzo dobra broń przeciwko spamerom na body. I jeszcze bardzo dobrze się sprawdzają, <clears throat> czekajcie chwilę, no łyczka wezmę. Jeszcze bardzo dobrze się sprawdzają łokcie. Króciutkie łokcie, bo to są bardzo szybkie ciosy, króciutka animacja jest i one wchodzą nawet między ciosami przeciwnika, czyli on wam zada jeden cios na korpus, zanim wam zada drugi, to wy mu sadzicie łokcia i wtedy go wytrącacie z równowagi, co nie? Także jak ktoś was przyciśnie, spamuje, próbujcie uppercuty, próbujcie łokcie, próbujcie go wziąć w clinch. Jeżeli macie bardzo szybkie ręce, możecie spróbować go zespamować tak samo, nie ma problemu. Także to są moje rady, chłopaki. Ja dalej próbuję wynaleźć, kurde, jakieś takie sposoby, jak się bronić przed tymi kolesiami. Niekiedy się udaje, niekiedy się nie udaje, niekiedy nas dorwią, zależy od odporności na ciosy. Także różnie to bywa, ale myślę, że no, większość z tych sposobów, jak sobie ogarniecie, opanujecie, to wam pomoże wyjść, kurde, z opresji, nie? Przeciwko tym spamerom wszystkim. A, jeszcze w stójce, co ja lubię robić? Ostatnia rzecz, którą ja lubię robić w stójce, to jest Unik do tyłu, chłopaki, R2 plus lewa gałka do tyłu, czyli odchylenie i zaekwipujcie sobie, jeżeli macie kopnięcie na korpus obrotowe, czyli odchylenie i od razu, nawet nie musicie puszczać tego uniku i tej gałki lewej i no od razu, tak jak żeście trzymali, naciskacie kół, palicie takiego kopa na obrotowego na korpus i bardzo często oni po jednym kopnięciu, z racji tego, że tam jest użyty modyfikator po uniku, czyli ten cios jest o wiele mocniejszy, bardzo często po jednym kopnięciu już oni mają czerwony brzuch, a no już nie będą tak chętni wtedy, żeby na was szarżować, co nie?
Today we're working on reaction time. Let's be powerful and precise.
No i taka ostatnia rada w stójce, kombinacje, chłopaki, kombinacje, kombinacje, jeszcze raz kombinacje. Starajcie się miksować ciosy, nie róbcie, nie spamujcie cały czas dołu, bo będziecie grali z bardziej ogarniętym zawodnikiem, to was po prostu zajedzie. Także starajcie się, kurde, bić na przykład, czekajcie chwilę, uruchomię to, starajcie się bić kombinację na dół, przykładowo raz, dwa i podbródkowy, czy kurde miksować ciosy proste, jeden na przykład, dwa, jeden, dwa na body, jeden, dwa na górę.
You can do better than that. Let's go. Come on, shake it off. Shake that off. Here we go. Let's go. Come on, focus here.
Także przeciwnik wtedy zgłupieje, nie będzie wiedział, czy się ma bronić na górę, na dół.
It's all about speed, man. Let's get this.
Kombinacje, kombinacje, chłopaki, to jest podstawa. To jest podstawa.
Find your rhythm.
Okej. Dobra, stójeczkę mamy tak mniej więcej omówioną.
Non-stop, 5 seconds.
No nic, tylko ćwiczyć, tylko ćwiczyć. Jak chcecie się bić w stójce, bierzcie boksera, kickboksera albo taja.
Timing looked a little slow today. That could open you to counters.
Najlepsze, co może być.
You got to be really cautious on that.
Dostaliśmy F, no ale